Siema, witam was bardzo serdecznie, ja jestem LittleBigVic, a to moja seria Zagrajmy w Minecraft Hardcore. To już trzeci odcinek i mam nadzieję, że w nim nie umrę, ponieważ dzisiaj mam zamiar iść na polowanie. Poza nagraniem zbudowałem sobie farmę, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku. I zdobyłem trzeci level na krowach. Chyba go miałem też w poprzednim odcinku, ale to już to nie pamiętam. Dobra, nieważne. <clears throat> Wejdziemy sobie do domciu. Patrzymy. I właśnie. Zanim będzie noc, pokopię sobie trochę. Może znajdę żelazo. A jak znajdę żelazo, to sobie zrobię ten. Żelazne rzeczy. Dobra. No to kopiamy. No. A, pochodni zapomniałem. Bez pochodni bym nie ruszył się stąd. Dobra. Damn. Okej. Niech będzie i nawet tyle pochodni. Byleby były. Będę musiał ostrożnie z tymi pochodniami. Okej. Tu kolejna pochodnia. Okej. Zanim zacząłem sobie nagrywać ten filmik, to oglądałem starszy trochę live SKKF-a. I naprawdę kwadratowa masakra to jest dopiero serwer. Ja bym chciał naprawdę na takim serwerze być, ale przecież to jest niemożliwe. Nikt by ze mną nie chciał grać. Jestem głupi. Moje życie jest bez sensu. Zamuruję się i zginę w trzecim odcinku. Żartuję. Przecież nie jestem głupi. <clears throat> Dobra. Właśnie, może będzie tutaj taka opcja jak Cave, Biome. Wow! Damn it! Cave system. Cave, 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 cave. Dupa, tu nie ma cave'ów. Dupa! Nie ma. <clears throat> Nie ma ani jednego cave'a. No nie. Tutaj jeszcze pochodnie. I dalej się kopiemy w dół. Dobra. Zmienię sobie to na surface. Okay. <clears throat> Właśnie, mam taką planowaną serię z Minecrafta, tylko muszę się jakoś pozbierać i muszę po prostu ogarnąć jakoś moich kolegów, bo chciałbym z nimi właśnie nagrać serię z Minecrafta na multi... No pięknie. Na multiplayer i tyle. Muszę tylko to po prostu jakoś ogarnąć. Mam kamień, ale nie mam patyków. Teraz będę miał. Mam nadzieję, że ten odcinek będzie dość ciekawy i mam nadzieję, że w nim nie umrę, bo naprawdę byłoby epic fail, gdybym umarł. A nie chcę! Okej. Tak, jestem w raju, jak kopię kamienia. Ale chciałbym diamenty. Diamondy. Chcę diamondy. Dobra. <clears throat> Tak, jak zwykle musiałem zapomnieć węgla. Jezu, i patyków. O Boże, nieważne. Dobra. Mam nadzieję, że będzie... A właśnie. Chyba zawsze w czwartki są upgrade Minecrafta na Minecraft 12. W28A będzie teraz. I mam nadzieję, że dodadzą w tym coś ciekawego. Nocz, a właściwie to Jeb, jeżeli to oglądasz, to proszę, wysłuchaj mnie. I obyś tylko umiał mówić po polsku. Tak, dobra. Kopiemy. Kiedy zacząłem nagrywać ten odcinek, to jakoś... Czekajcie. Kurde, zapomniałem już sam. <clears throat> Nieważne. <clears throat> Gdzie powinna być następna pochodnia? Tutaj. Dobra. <clears throat> Jak zacząłem nagrywać ten odcinek, tak patrzyłem na słońce w Minecrafcie i musiałem zobaczyć, ile zostało do nocy. No i zacząłem nagrywać tak przed nocą i to dość długo przed nocą. No super, gravel. <clears throat> Dobra, nieważne. Mam nadzieję, że znajdę coś, gdzie... Właśnie, dungeon by mi się przydał. Tylko gdzie by znaleźć dungeon? <clears throat> A, to jest gravel. A, to na cholerę mi gravel. Ładę. Tutaj trzeba jeszcze wykopać i tu trzeba jeszcze wykopać i tu trzeba jeszcze wykopać i tu trzeba jeszcze wykopać. Dużo trzeba wykopać. Chociaż ten gravel może mi się przydać w sumie. No, przyda się.
A, zapomniałem grać na słuchawkach, ale to nic. Dobra. No rób się noc, bo ja chcę, żeby to było coś takiego lepsze, bo ja chcę się naparzać z tymi głupimi creeperami, szkieletami, zombiami. O ja. Mam nadzieję, że ta seria jakoś się za szybko nie skończy, bo naprawdę dostaję komentarz. Jest żelazo! Jest! Będę miał set żelazny. Jest. Oby tego żelaza było dużo. Ok, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jest! 12 żelaza! Dobra. Masowo trzeba tam biec. Szybko, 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 szybko. A, no nie, noc się robi. A, dobra, walić to. Idę na hardcora. Jak umrę, to będę debilem. Jak przeżyję, to będę debilem. Tak i tak jest źle. Okej. Dobra, mam nadzieję, że przeżyję, bo nie chcę kończyć tej serii, naprawdę. O, szkielet mnie najczęściej właśnie może zabić. Albo umrę z głodu. O, ja głupi jestem, bo nie wziąłem sobie jedzenia. A, krówki się zabije. Dobra, dzięki krowa. O, ła, dostałem od szkieleta. A! O, damn it! Damn it, damn it! Jest! Jest! Wybuchaj! Albo nie, nie wybuchaj. Jest! Mam płytę! Woo! Pierwsze polowanie i mam płytę. A, zdychaj! Mam! Mam dwie kości. Jest! Żyję! Żyję, nie umarłem. Huh. Ach, dobra, muszę się bronić, jak mnie atakują. O, o. Dobra, zombie. Wyrzućcie mi coś żelaznego, hełmik żelazny, byle co. Byle co mi przydajcie. Nawet nie hełm żelazny, tylko portki. A ty, creeper, to się wal. O, o. Teraz mam przestanie, muszę coś szybko zjeść. Oki. A to jest jaka płyta? Music disc far, dobra. Fuck, fuck! Wybuchnij, ale nie na mnie, nie na mnie, nie na mnie, nie na mnie! Get the fuck out! Wow. Dzięki! Get the fuck out. Shit! Dobra, kilofem go. Skillofa! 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 O ty dziadu. O ty dziadu z miecza. Jest.
Get him, fuck you, damn it, damn it, damn it, damn it, damn it. Jest, mam już na wędkę. Będę miał co jeść. I mam szósty level. Jest git. Shit, muszę coś zjeść szybko. Spieprzaj! A! Damn it. Nie chcę umierać. Dobra, no jak przeżyję tą noc, to będę pro. Ale już nagrywam 9 minut, dlatego niedługo będę kończył. A, nie chcę umierać w tym odcinku, dlatego niedługo będę spadł do domu. Dobra, jeszcze chwilę. Jeszcze kilka potworków i spierdzielam do domu. 5 skóry tylko. O no. Damn. Uciekam stąd, uciekam. Damn, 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 damn. Jak mam się dostać do domu? Jestem ogarnięty przez potwory, god damn, damn. O ty, nie chcę umierać, nie chcę umierać, nie zabijaj mnie, gnojku. Jest! Jest! Żyję! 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 Jest! Mam płytę i żyję. Boże! What the fuck? Spieprzaj. Dobra, ludzie. O fuck! Przebił się przez drzwi! What the? Nie chcę umierać, please. Fuck! Fuck, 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 fuck! Nie chcę umierać, nie chcę umierać! Jest! Fuck! Nie! Spieprzaj. O Chryste! Jezu Chryste, ratunku! Dobra, zakończę ten odcinek. Jezu, dobra. Na razie mówi dla was Little Big Big. Jezus Maria, chyba więcej nie przeżyję. Jezu, dobra. Na razie mówi dla was Little Big Big. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć, pa. Chyba coś pobuduję poza odcinkiem.